Wyspa Wolności, Biblioteka Polska w Paryżu oraz Polskie formacje wojskowe w czasie drugiej wojny światowej to nowe ekspozycje planszowe czynne od szesnastego lipca w Muzeum Historii Kielc. Przygotowana przez Towarzystwo Przyjaciół Biblioteki Polskiej w Paryżu wystawa prezentuje historię tego wyjątkowego miejsca, sylwetki jej twórców i wizerunki najcenniejszych zbiorów. Od tysiąc osiemset trzydziestego ósmego roku przez ponad sto pięćdziesiąt lat, okres zaborów po dzień dzisiejszy, biblioteka jest miejscem spotkań i dyskusji polskich emigrantów, którzy wspólnie stworzyli jej cenny księgozbiór, zgromadzili dokumenty i dzieła sztuki. Poszczególne plansze prezentują wizerunki najcenniejszych zbiorów, rękopiśmiennych, artystycznych, kartograficznych oraz druków. Część z nich dotyczy wybitnych postaci związanych z biblioteką, w tym Adama Mickiewicza i Fryderyka Chopina. Wystawa Polskie formacje wojskowe w czasie drugiej wojny światowej jest kolejną z historycznego cyklu realizowanego przez Muzeum Żup Krakowskich Wieliczka. Opatrzona w komentarze w pięciu językach prezentuje zarówno udział polskich żołnierzy z regularnej armii, jak i oddziałów partyzanckich w walce przeciwko agresji niemieckiej od pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku aż do jej końca w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Dzięki ekspozycji można prześledzić najważniejsze batalie, w których polskie oddziały brały udział od początku drugiej wojny światowej, jak bitwa o Narwik, udział polskich pilotów w bitwie o Anglię, Tobruk czy Monte Cassino. Ukazuje wreszcie powstanie armii w Z S R R spośród Polaków zwolnionych z sowieckich więzień, która doszła aż do Berlina. Zasoby Muzeum Historii Kielc wzbogaciły się o nowy, oryginalny dar przekazany przez Towarzystwo Przyjaciół Kielc.
Są to świece z przedwojennej fabryki Czesława, Czesława Wawrzyniaka, która została uruchomiona w roku trzydziestym siódmym i była dosyć ważnym punktem, jeśli chodzi o mm, przemysł kielecki, chociaż sam zakład nie był, nie był duży. Natomiast o tej fabryce teraz wiemy bardzo mało.
Dar jest tym cenniejszy, że w muzeum nie było dotąd żadnego eksponatu z fabryki Wawrzyniaka. Instytucja prowadzi także starania o pozyskanie stołu Władysława Garbińskiego, prezydenta Kielc w latach tysiąc dziewięćset dwa do tysiąc dziewięćset osiem.
To była taka postać, który pozytywnie zapisał się w historii Kielc, próbował wprowadzić język polski do magistratu. Wiadomo, wszystko działo się jeszcze w okresie zaborów. Z jego inicjatywy w parku miejskim stanął pomnik, imien-, pomnik Staszica.
Pięknie zdobiony stół z orłem w centrum blatu można oglądać na ekspozycji stałej Muzeum Historii Kielc. Właścicielem obiektu jest na razie Muzeum w Wilanowie. Kielecka instytucja zaprasza do oglądania wystaw i eksponatów, zachęca też do zapoznania się z najnowszym wydawnictwem. To korespondencja rodziny Artwińskich tysiąc osiemset osiemdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt trzy Kielce, Kraków, Lwów. Publikacja powstała w oparciu o sto pięćdziesiąt listów trzech pokoleń rodziny, z których pierwsze pochodzą z początków dziewiętnastego wieku. Prywatne życie rodu prezydenta Kielc Stefana Artwińskiego to szereg nie zawsze chwalebnych ciekawostek.
Są też wątki, które pokazują na przykład porywczy charakter Stefana Artwińskiego. Są wątki zupełnie niesamowite, ale pokazują, jak czasami ta nasza historia jest skomplikowana i jak także Skomplikowane były losy rodziny, ponieważ jedna z córek Stefana Artwińskiego, są na to mocne dowody zawarte właśnie w tej korespondencji, no, była oskarżana o to, że w czasie drugiej wojny światowej jakoś blisko, no, utrzymywała bliskie kontakty z Niemcami. Mówię tutaj o Janinie Artwińskiej.
Wydawnictwo powstało we współpracy Muzeum Historii Kielc z Instytutem Pamięci Narodowej oraz Wojewódzką Biblioteką Publiczną.